Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku lwa w wakacyjnym horoskopie na lipiec oraz sierpień 2023 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na tym kanale, witam Cię bardzo serdecznie i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco i abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskopy, które ja dla Was przedstawiam, są horoskopami ogólnymi i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to ja serdecznie zapraszam do kontaktu prywatnego. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Moi mili, z tej okazji, że sierpień jest Waszym miesiącem, no w końcówka lipca też, życzę Wam, moje drogie lwy, wszystkiego najlepszego i spełnienia najskrytszych marzeń. Z okazji tego, że mamy wakacje, również życzę Wam pięknych, wspaniałych wakacji, podczas których będziecie miały szansę się zrelaksować, odpocząć, zregenerować swoje ciała i umysły, swoje zdrowie psychiczne. I życzę Wam tego, abyście jak najwięcej pozytywnej energii czerpały ze słońca. Niech to będzie dla Was takie przesłanie. A teraz patrzymy. Zodiakalne lwy i horoskop wakacyjny na lipiec i sierpień. Takie sfery życia jak finanse, praca, uczucia i zdrowie. Także oglądaj film do samego końca, aby nic nie przegapić. Patrzymy. Zodiakalny lew. Lipiec i sierpień. Drogi lwie, karty tarota wskazują nową miłość na horyzoncie. Właściwie to tarot wskazuje dwóch mężczyzn. Dwóch mężczyzn, którzy będą tobą bardzo mocno i bardzo intensywnie zainteresowani. Obaj będą tutaj zabiegać o twoje względy. Jeden mężczyzna to będzie biznesmen. To będzie osoba, która posiada własną firmę bądź działalność gospodarczą. Drugi mężczyzna to będzie intelektualista, profesor, osoba pracująca intelektem. I będziecie tutaj decydowały w tym miesiącu, w tych miesiącach, którego z nich wybrać, a może żadnego, prawda? Różnie bywa. Zobaczmy sferę pracy i finanse.
Ojejku, bardzo zagmatwana energia jest tutaj pokazana. Wiele się tutaj dzieje, ale czy korzystnego? Nie jestem przekonany. Zacznijmy od osób pracujących, gdyż to rzuca mi się bardzo mocno i wyraźnie. Ciężkie relacje z szefem, ciężkie relacje z mężczyzną na wysokim stanowisku. Mam tutaj pokazane, że może zrzucać on na ciebie jakieś dodatkowe obowiązki. Może być zbyt wymagający, może być przytłaczający, a może z jakichś innych powodów sprawiać ci różnego typu nieprzyjemności. Również mam tutaj pokazane to, że do miejsca twojej pracy podczas tych dwóch wakacyjnych miesięcy mogą przyjść jakieś nowe osoby. Młode osoby, stażyści bądź praktykanci, które narobią dużego zamieszania i sporych problemów, sporych kłopotów. Musisz na to na pewno zwrócić swoją uwagę. Powiem tak, wielkie zmiany szykują się w twojej pracy. Te zasady, które będą związane z tymi zmianami, nie będą, drogi lwie, dla ciebie korzystne, albo inaczej. Te zmiany nie będą w pełnym stopniu tobie odpowiadać. Dlatego wiele lwów zdecyduje się na zakończenie współpracy w miejscu swojej obecnej pracy. Tutaj wiele złego się w okresie wakacyjnym zadzieje. Będą tutaj duże zmiany, duże zmiany, które nie będą tobie odpowiadać. I przez to, że te zmiany nie będą tobie odpowiadać, możesz zrezygnować. Być może będzie nawet tak, że starzy pracownicy, osoby, które pracowały już długo w tej pracy, w tym miejscu pracy, zostaną albo zwolnieni, albo jakaś pensja zostanie im obcięta. A może przyjdą nowi pracownicy, zostaną posadzeni na wysokich stanowiskach, a starzy pracownicy, doświadczeni pracownicy, którzy pracowali tam wiele lat, zostaną tutaj zepchnięci na boczny tor. To też jest dość mocno i wyraźnie pokazane. Zwróćcie na to swoją uwagę. Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to nie jest dobry miesiąc na szukanie pracy. Przede wszystkim jest tu problem ze znalezieniem pracy, ponieważ przy tobie jest mężczyzna. Jest mężczyzna, który bardzo mocno i bardzo intensywnie utrudnia ci znalezienie nowej pracy. Mam tutaj pokazane, że będą różnego rodzaju oferty nowej pracy. Mogą to być nawet jakieś staże, bądź też praca wymagająca jakiegoś doszkolenia, praca, której wcześniej nie wykonywałeś, drogi lwie. Nie jest to pokazane jako coś dobrego dla ciebie. Szybko się to zaczyna i szybko się kończy.
Na pewno wakacyjny czas pod względem zawodowym nie będzie dla ciebie bardzo kolorowy. Będzie tutaj wiele nerwowych i stresowych sytuacji, wiele rozczarowań i są tutaj też pokazane takie sprawy związane z tym, że rozpoczynasz jakąś nową pracę i tak szybko jak ją rozpoczynasz, tak szybko ją kończysz. Jeżeli chodzi o finanse, to na pewno nie będzie to wesoły czas. Pokazuje się tutaj przy tobie mężczyzna, który ma wpływ na twoje finanse i przez to ciebie ogranicza. Jest tutaj również pokazane to, że będą konieczne wydatki pieniędzy na dom, ponieważ w domu bądź przy domu coś się zepsuje. I będziesz, drogi lwie, zmuszony, aby zainwestować pieniądze w naprawę bądź kupno czegoś nowego do domu. Również mam pokazane to, że pod koniec wakacji, raczej tu jest pokazany sierpień, co niektóre lwy będą inwestować większe bądź mniejsze pieniądze w szeroko pojęte remonty swojego mieszkania. A zobaczmy, cóż tutaj w miłości, moje drogie lwy. Wakacje, a jak miłość. Oj, w miłości wiele się będzie działo. Na pewno miłość, sfera emocjonalna będzie dla ciebie ciekawsza niż ta zawodowo-finansowa. W miłości naprawdę wiele się dzieje, zarówno dla tych w związkach, jak i dla tych samotnych. Więc zacznijmy od singli. Moje drogie single i singielki spod znaku lwa. Cóż ja tutaj widzę? Dużo nowych możliwości. Wraz z przyjściem lata przychodzi do ciebie nowa osoba, nowa miłość. A właściwie to kilka osób będzie się tutaj koło ciebie kręcić. Będzie duże zainteresowanie w letnim okresie wakacyjnym twoją osobą. Lecz ty skupisz się tutaj szczególnie na jednej osobie. Będzie to mężczyzna młodszy od ciebie bądź równy twojemu peselowi. I ja mam pokazane tutaj to, że na początku będzie fantastycznie, ponieważ ten mężczyzna będzie tutaj zupełnie inny niż wszyscy. Można powiedzieć, że będzie on outsiderem, kolorowym ptakiem, mężczyzną, który ma swój styl, charakter oraz charyzmę. Bardzo się to tobie tutaj, drogi lwie, spodoba. To jest na pewno tutaj pokazane. Ale Po paru tygodniach od poznania okaże się, że ten mężczyzna, ta osoba jest bardzo ciężki w relacji, w życiu. I będą między wami bardzo duże różnice poglądów, różnice zdań, inne pomysły na życie, inne pomysły na to, w jaki sposób można tworzyć relacje, przez co po około miesiącu czasu albo 2 tygodniach od poznania się będą jakieś mniejsze bądź większe spięcia między wami. Raczej większe, bo tutaj są pokazane duże kłótnie. Szczególnie jedna osoba będzie bardzo prowokująca. Musisz zwrócić na to swoją uwagę. Niemniej jednak, czy warto? Uważam, że warto wejść w tę relację, ponieważ ona wniesie taki powiew świeżości do emocjonalnej sfery życia zodiakalnego lwa, to po pierwsze, a po drugie ta osoba, nieważne jak ta znajomość się skończy, już na zawsze zostanie przez ciebie zapamiętana, ponieważ wywrze na ciebie bardzo duży wpływ i czegoś ciebie nauczy. Także tak, myślę, że warto. A zobaczmy, cóż tutaj mamy w sferze zdrowia. A nie, jeszcze nie, bo jeszcze nie mówiliśmy o osobach w związku. Osoby w związku. Początek wakacji będzie fajny, bo tutaj pozytywna energia między wami jest pokazana. Nowe pomysły, nowe tematy, jakaś krótka podróż, która bardzo dobrze zrobi dla ciebie i dla twojego partnera. To szczęście jednak będzie bardzo krótkotrwałe. Będzie tutaj między wami w okresie wakacyjnym dużo spięć, dużo kłótni, dużo konfliktów. Napsujesz sobie bardzo dużo nerwów. Nie widzę co prawda definitywnego rozstania, które być może powinno zostać podjęte już wiele miesięcy temu, ale z jakichś powodów ciągle zwlekasz i topisz się w bagnie, które jest dla ciebie złe. Dużo kłótni, dużo sprzeczek z twoim partnerem. Zwróć na to swoją uwagę. Być może tutaj jest niedopasowanie i nie zmienisz na siłę swojego partnera, drogi lwie. A widzę, że bardzo chciałbyś to zrobić. Zdrowie.
Jeżeli chodzi o zdrowie, to mam tutaj pokazaną przede wszystkim złą diagnozę. Trzeba tutaj zmienić sposób leczenia, ponieważ ten, który jest aktualnie stosowany, nie jest dla ciebie dobry. Twój organizm może ciebie w jakimś stopniu oszukiwać, zwróć na to również swoją uwagę. Jeżeli posiadasz dzieci bądź inne młodsze osoby w rodzinie, zwróć uwagę na ich stan zdrowia. Będą one miały tutaj jakieś problemy zdrowotne. Nie będą to co prawda jakieś wielkie problemy, także się tutaj proszę nie zamartwiać. Niemniej jednak na pewno będzie potrzebna kontrola i wizyta u lekarza. Twoje zdrowie nie pokazuje mi się tutaj źle ani tragicznie, ale na pewno jest tutaj konieczność ponownego przebadania bądź skonsultowania się z inną osobą niż do tej pory. Ponieważ twój poprzedni lekarz, osoba, która cię poprzednio prowadziła, uważam, że nie zdiagnozowała ciebie w pełni poprawnie i teraz musisz nanieść poprawki po to, aby poprawić stan swojego zdrowia. Ślicznie Wam, moje drogie lwy, dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to proszę, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, to proszę, zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że oglądacie horoskopy do samego końca. Ja Wam ślicznie dziękuję za to, że jesteście i życzę cudownych wakacji. Do usłyszenia, pozdrawiam Was. Pa, pa, pa. Cześć.